Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na ogłoszeniu wyników konkursu, dokładnie dwudziestego pierwszego Sokołowskiego Konkursu Kultury Muzycznej. Spotykamy się dzisiaj w wersji online, podobnie jak sam konkurs był zorganizowany również w wersji online ze względu na trwającą pandemię. Co roku gościliśmy dzięki uprzejmości dyrekcji Miejsko, Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Sokołowie Malopo-, Małopolskim w ich sali. Tam mogliście się prezentować w formie prezentacji solistycznych, zespołowych. Tam również było uroczyste wręczenie nagród i wyróżnień. Dzisiaj robimy to w wersji, no niestety online, ale na to nam niestety y, pozwalają dzisiejsze warunki. Chciałbym <clears throat> przed ogłoszeniem wyników chciałbym wspomnieć o kilku drobnych e, uchybieniach związanych e, z przesłuchaniami, a dokładnie z e, uchybieniami związanymi z regulaminem, a dokładnie niedostosowaniem się uczestników, wykonawców do zapisów regulaminu. Wyraźnie w regulaminie wspominaliśmy o tym, aby były to dwa utwory i wyraźnie podkreśla-, podkreślaliśmy to, aby nie był to, by nie było to nagranie montowane. No niestety zdarzały się też takie prezentacje, na co zwróciliśmy uwagę i odpowiedni zapis jest tego w protokole z przesłuchań jury. Chciałbym zaprosić do siebie w tej chwili pana Grzegorza Wójcikiewicza, koordynatora całego konkursu, który zapozna Was z protokołem i szczegółowymi miejscami z przesłuchań dwudziestego pierwszego Sokołowskiego Konkursu Kultury Muzycznej w Sokołowie Małopolskim. Zapraszam.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, witam wszystkich uczestników, yy, nauczycieli, rodziców, sympatyków naszego konkursu. Tak jak tutaj przed chwilką wspomniał pan Stanisław Jaworski, yy, jeden z jurorów naszego konkursu. Niestety mamy sytuację taką, że jesteśmy tylko i wyłącznie dostępni przez monitor komputera, tudzież tabletu albo smartfona. Nie mamy innej możliwości, nie możemy Was zaprosić na ogłoszenie wyników. Ale za chwileczkę odczytam protokół I za chwilkę zapoznacie się z wynikami naszego konkursu. Zanim to zrobię, to pozwolę sobie jeszcze podziękować bardzo serdecznie Wam, drodzy uczestnicy, za Wasze zaangażowanie, za Waszą chęć prezentacji, za Waszą chęć gry, niezależnie od sytuacji, że mamy utrudnione warunki. To jest bardzo ważne, że nie poddajecie się zniechęceniu, że jednak działacie, że jednak robicie dużo dobrej pracy w kierunku rozwijania swoich umiejętności muzycznych. Chciałem również podziękować bardzo serdecznie jurorom za ich kilkudniową, dosyć trudną pracę, bo było bardzo dużo prezentacji do przesłuchania. W sumie zgłosiło się ponad stu sześćdziesięciu uczestników. Było czego słuchać, ale z drugiej strony w pewnym sensie im też zazdroszczę, dlatego że ja jako organizator nie zawsze miałem okazję wszystkich przesłuchać, a dowiedziałem się od jurorów, że wiele z prezentacji było naprawdę na bardzo wysokim poziomie. To nas bardzo cieszy. Moi drodzy, przechodzę do zapoznania Was z protokołem dwudziestego pierwszego Sokołowskiego Konkursu Kultury Muzycznej. W dniu dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbyło się zebranie jury dwudziestego pierwszego Sokołowskiego Konkursu Kultury Muzycznej. Zebranie odbyło się w formie telekonferencji. Komisja konkursowa pracowała w składzie Anna Wójcikiewicz, prezes Fundacji Wspierania Edukacji Artystycznej, przewodnicząca jury, Stanisław Jaworski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia i Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Leżajsku, Honorata Kiwała, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Dębicy i Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Sokołowie Małopolskim, Monika Witalec, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Sokołowie Małopolskim i, i Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, Wojciech Jurkiewicz, Zespół Szkół Muzycznych w Rzeszowie i Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Leżajsku. Łącznie do konkursu zakwa-, zakwalifikowało się stu sześćdziesięciu pięciu uczestników występujących solo lub w zespołach. Ocena uczestników dotyczyła jakości prezentacji i zgodności zgłoszenia z regulaminem. Drobne uchybienia w stosunku do regulaminu nie wpłynęły na ocenę uczestników. Dotyczyły one przede wszystkim przekroczenia regulaminowego czasu nagrania lub niewłaściwy dobór repertuaru. Duże uchybienia regulaminowe polegające na zgłoszeniu uczniów szkół muzycznych drugiego stopnia, edycji nagrania, montaż nagrania z dwóch filmów, przesłanie więcej niż jednego nagrania nie skutkowały wykluczeniem z konkursu. Decyzją jury ocena tych uczestników w przypadku wysokiej jakości prezentacji została obniżona do poziomu wyróżnienia pierwszego stopnia. Komisja ustaliła następujące wyniki konkursu.
Kategoria pierwsza. Sana Harada, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, nagroda pierwszego stopnia. Szymon Zajączkowski, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych numer cztery imienia Karola Szymanowskiego w Warszawie, nagroda pierwszego stopnia. Nikodem Wolsza, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Brzesku, nagroda pierwszego stopnia. Kamila Kobielus, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, nagroda pierwszego stopnia. Piotr Kopeć, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Brzebącinie, nagroda pierwszego stopnia. Artur Rudnicki, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer trzy we Wrocławiu, nagroda pierwszego stopnia. Kornelia Kromka, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Żebącinie, nagroda drugiego stopnia. Antonina Majewska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, nagroda drugiego stopnia. Milena Bukojemska, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda drugiego stopnia. Pola Fijałka, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer jeden w Krakowie, nagroda drugiego stopnia. Igor, y, Igor Gąbarowski, Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Fryderyka Chopina w Nowym Sączu, filia w Szalowej, nagroda drugiego stopnia. Sara Kubica, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer jeden w Kędzierzynie-Koźlu, nagroda drugiego stopnia. Aleksandra Macioł, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Czasławiu, nagroda drugiego stopnia. Maja Wiater, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda drugiego stopnia. Jakub Topolewicz, Zespół Szkół Muzycznych numer jeden w Rzeszowie, nagroda drugiego stopnia. Izabela Kurzeja, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Targu, nagroda drugiego stopnia. Zofia Głaz, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, nagroda drugiego stopnia. Zofia Nowak, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia we Wrocławiu, nagroda drugiego stopnia. Lena Przejczowska, na, e, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, nagroda drugiego stopnia. Alicja Jasińska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Świdniku, nagroda drugiego stopnia. Kinga Niemaszyk, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Sączu, filia w Szalowej, nagroda drugiego stopnia. Karina Prawecka, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, nagroda drugiego stopnia. Magdalena Łaba, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych imienia Malawskiego w Przemyślu, nagroda drugiego stopnia. Martyna Butmankiewicz, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda drugiego stopnia. Bartosz Siry, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Łańcucie, nagroda drugiego stopnia. Michał Ziemniak, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, nagroda drugiego stopnia. Kamila Górka, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, nagroda trzeciego stopnia. Aleksandra Gryger, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wągrowcu, nagroda trzeciego stopnia. Karolina Liberska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Ignacego Jana Paderewskiego. Tutaj niestety uczestnik nie podał miasta, gdzie mieści się ta szkoła. Nagroda trzeciego stopnia. Sandra Janik, Prywatna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Nowej Wsi, nagroda trzeciego stopnia. Klaudia Połeć, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, nagroda trzeciego stopnia. Kaja Braczkowska, Niepubliczna Innowacyjna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia Instytut Suzuki w Gdańsku, nagroda trzeciego stopnia. Marcelina Tesa- Tesarska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Raciborzu, nagroda trzeciego stopnia. Agata Antoszczyn, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Głubczycach, nagroda trzeciego stopnia. Zofia Gromek, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, nagroda trzeciego stopnia. Franciszek Szczygieł, Zespół Szkół Muzycznych numer jeden w Rzeszowie, nagroda trzeciego stopnia. Kiru Maksymczuk, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Sączu, nagroda trzeciego stopnia. Aniela Olszak, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Rodziny Wiłkomirskich, nagroda trzeciego stopnia. Weronika Broś, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer jeden w Krakowie, nagroda trzeciego stopnia. Tymoteusz Foltak, Zespół Szkół Muzycznych w Tarnowie, nagroda trzeciego stopnia. Wiktoria Mazurek, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Niwiskach, nagroda trzeciego stopnia. Alicja Rosenstrauch, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia we Wrocławiu, to jest Szkoła Muzyczna numer dwa, nagroda trzeciego stopnia. Zofia Kraszewska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Cieszynie, nagroda trzeciego stopnia. Krystian Zalot, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, nagroda trzeciego stopnia. Maria Szykuła, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, nagroda trzeciego stopnia. Janina Szewczak, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Świdniku, nagroda trzeciego stopnia. Alicja Malec, Prywatna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Nowej Wsi, nagroda trzeciego stopnia. Emilia Nylec, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy, nagroda trzeciego stopnia. Katarzyna Bała, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w, Kańtu- w Kańczudze, nagroda trzeciego stopnia. Lilianna Stój, Zespół Szkół Muzycznych w Tarnowie, nagroda trzeciego stopnia. Adam Żbikowski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer cztery w Warszawie, nagroda trzeciego stopnia. Nikola Krzyszycha, Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Rodziny Wiłkomirskiej w Świdniku, nagroda trzeciego stopnia. Magdalena Hajder, Placówka Kształcenia Artystycznego w Nowej Sarzynie, nagroda trzeciego stopnia. Małgorzata Hajder, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Żegocinie, nagroda trzeciego stopnia. Karolina Kus, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, nagroda trzeciego stopnia. Natalia Romanowska, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia we Wrocławiu, To jest szkoła imienia Grażyny Bacewicz, nagroda trzeciego stopnia. Ilona Sokół, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Rymanowie, wyróżnienie pierwszego stopnia. Patrycja Wrona, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kańczuce, wyróżnienie pierwszego stopnia. Pola Figiel, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Lublinie, wyróżnienie pierwszego stopnia. Michalina Buda, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, wyróżnienie pierwszego stopnia. Klara Szczepańska, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Łańcucie, wyróżnienie pierwszego stopnia. Emilia Pióro, Katolicka Niepubliczna Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Nowym Sączu, wyróżnienie pierwszego stopnia. Emilia Przybocka, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, wyróżnienie pierwszego stopnia. Kacper Szymański-Galas, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, wyróżnienie pierwszego stopnia. Karolina Piasecka, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Łańcucie, wyróżnienie drugiego stopnia. Piotr Oczak, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, wyróżnienie drugiego stopnia. Katarzyna Perłakowska, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Przemyślu, wyróżnienie drugiego stopnia. Emilia Ziobrowska, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, wyróżnienie drugiego stopnia. Adrianna Tromska, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, wyróżnienie drugiego stopnia. Maja Podobińska, Placówka Kształcenia Artystycznego w Nowej Sarzynie, wyróżnienie drugiego stopnia. I Miranda Konstancja Szczepańska, P Z S M, Państwowy Zespół Szkół Muzycznych w Bydgoszczy, wyróżnienie drugiego stopnia. Przechodzimy do kolejnej kategorii, kategoria druga. Piotr Kopecki, Zespół Szkół Muzycznych numer jeden w Rzeszowie, nagroda pierwszego stopnia. Maja Frynia, Zespół Szkół Muzycznych imienia Stanisława Moniuszki w Łodzi, nagroda pierwszego stopnia. Monika Stanisz, Zespół Szkół Muzycznych numer jeden w Rzeszowie, nagroda pierwszego stopnia. Sebastian Nawara, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Targu, nagroda pierwszego stopnia. Zofia Mas, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia we Wrocławiu, nagroda pierwszego stopnia. Emilia Rzyman, Zespół Szkół Muzycznych w Wieliczce, nagroda drugiego stopnia. Emilia Kazik, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Głogowie Małopolskim, nagroda drugiego stopnia. Nikola Chudyma, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Koszycach, nagroda drugiego stopnia. Diana Wiktoria Cel, G S M, taki mamy skrót, yy, pierwszego stopnia imienia profesora E Kajdasza w Trzebnicy, prawdopodobnie to będzie Gminna Szkoła Muzyczna, nagroda drugiego stopnia. Michał Tchórz, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych numer jeden w Warszawie, nagroda drugiego stopnia. Hubert Marczak, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Henryka Wieniawskiego, nagroda drugiego stopnia. Hanna Mazurczak, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych imienia Mieczysława Karłowicza w Krakowie, nagroda drugiego stopnia. Stanisław Kopiczko, Samorządowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Tarnowie Podgórnym, nagroda drugiego stopnia. Marcelina Wrażeń, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Niwiskach, nagroda drugiego stopnia. Rozalia Barszcz, Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Zygmunta Noskowskiego, nagroda drugiego stopnia. Kamil Krzysztof Piejko, Zespół Szkół Muzycznych numer jeden w Rzeszowie, nagroda drugiego stopnia. Julia Soja, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych imienia Malowski, Malawskiego w Przemyślu, nagroda drugiego stopnia. Jagoda Potoczny, Publiczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Pruchniku, nagroda drugiego stopnia. Gabriela Kraska, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, nagroda drugiego stopnia. Samira Gołąbek, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wejherowie, nagroda drugiego stopnia. Klara Doniec, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, nagroda drugiego stopnia. Ignacy Skibiński, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Gnieźnie, nagroda drugiego stopnia. Natalia Sitko, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Fryderyka Chopina w Będzinie, nagroda drugiego stopnia. Aleksandra Juchniewicz, Szkoła Podstawowa numer sześćdziesiąt osiem w Szczecinie, nagroda drugiego stopnia. Dorota Stura, przepraszam, Dorota Sura, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Dynowie, nagroda drugiego stopnia. Kinga Maniak, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia Olesno, nagroda drugiego stopnia. Michał Król, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Ropczycach, nagroda drugiego stopnia. Marcel Kusy, Zespół Szkół Muzycznych numer dwa w Rzeszowie, nagroda drugiego stopnia. Natalia Gajda, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Żebącinie, nagroda drugiego stopnia. Aleksander Myćka, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Dynowie, nagroda drugiego stopnia. Mateusz Wilkosz, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Grażyny Bacewicz we Wrocławiu, nagroda trzeciego stopnia. Dominika Maziarz, Zespół Szkół Muzycznych numer jeden w Rzeszowie, nagroda trzeciego stopnia. Aldona Gorczyca, Szkoła, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, nagroda trzeciego stopnia. Jakub Wagner, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Karola Szymanowskiego we Wrocławiu, nagroda trzeciego stopnia. Natalia Kazuła, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna imienia Karola Szymanowskiego we Wrocławiu, nagroda trzeciego stopnia. Weronika Twarduś, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, nagroda trzeciego stopnia. Kinga Wojno, Samorządowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wysokiem Mazowieckiem, nagroda trzeciego stopnia. Szymon Szulc, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wejherowie, nagroda trzeciego stopnia. Magdalena Skiba, Zespół Szkół Muzycznych numer dwa w Rzeszowie, nagroda trzeciego stopnia. Michał Sierżęga, Zespół Szkół Muzycznych numer dwa w Rzeszowie, nagroda trzeciego stopnia. Hanna Jelito, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Chorzowie, nagroda trzeciego stopnia. Weronika Ramian, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Domosławicach, nagroda trzeciego stopnia. Debora Hałaj, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia imienia Karola Szymanowskiego we Wrocławiu, wyróżnienie pierwszego stopnia. Michał Malita, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Leżajsku, wyróżnienie pierwszego stopnia. Mateusz Moskwa, Niepubliczna Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia Józefa, imienia Józefa Barlika w Trzcianie, wyróżnienie pierwszego stopnia. Franciszek Uryniak, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kańczudze, wyróżnienie pierwszego stopnia. Dominik Świrk, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Kańczudze, wyróżnienie pierwszego stopnia. Katarzyna Krupa, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Niwiskach, wyróżnienie pierwszego stopnia. Katarzyna Krupa, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Niwiskach, wyróżnienie pierwszego stopnia. Kamila Kornaga, Zespół Szkół Muzycznych imienia Wojciecha Kilara w Rzeszowie, wyróżnienie pierwszego stopnia. Przechodzimy do kategorii trzeciej. Wojciech Kędzierski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Strzelcach Krajeńskich, nagroda pierwszego stopnia. Krystian Łabędź, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Wadowicach, nagroda drugiego stopnia. Łukasz Rafiński, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, nagroda drugiego stopnia. Maria Milewicz, Państwowa Szkoła Muzyczna imienia Fryderyka Chopina w Wejherowie, nagroda drugiego stopnia. Julia Kochaniak, Miejski Ośrodek Kultury imienia Zbigniewa Herberta w Pabianicach, nagroda drugiego stopnia. Helena Czech, Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Grażyny Bacewicz we Wrocławiu, nagroda drugiego stopnia. Julia Gancarz, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Jaśle, nagroda drugiego stopnia. Natalia Kosmowska, Piotr Markowski Vocal Studio, nagroda drugiego stopnia. Tu jest nagroda drugiego stopnia za prezentację wokalną. I Natalia Kos- Kosmowska ponownie, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Romualda Twardowskiego w Puławach, nagroda drugiego stopnia za prezentację instrumentalną. Aneta Długosz, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia numer jeden w Kędzierzynie-Koźlu, nagroda drugiego stopnia. Szymon Wilk, Niepaństwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Sokołowie Małopolskim, nagroda drugiego stopnia. Maciej Bieszczad, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Dębicy, nagroda drugiego stopnia. Milena Konieczna, Szumilo Art Forum Group Legnica, nagroda drugiego stopnia. Oliwia Kobylarz, Placówka Kształcenia Artystycznego w Nowej Sarzynie, nagroda trzeciego stopnia. Michał Witko, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Leżajsku, nagroda trzeciego stopnia. Milena Baran, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia w Nowym Sączu, filia w Krynicy Zdroju, nagroda trzeciego stopnia. Michał Wittich, Państwowa, yy, przepraszam, Placówka Kształcenia Artystycznego w Nowej Sarzynie, Nagroda trzeciego stopnia. Alicja Jabłońska, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna drugiego stopnia w Zespole Szkół Muzycznych numer jeden w Rzeszowie, wyróżnienie pierwszego stopnia. Zofia Bugajska, Zespół Szkół Muzycznych imienia Stanisława Moniuszki w Łodzi, wyróżnienie pierwszego stopnia. Martyna Chochuł, Ognisko Muzyczne Magister Sztuki Paweł Oszajca, wyróżnienie pierwszego stopnia. Katarzyna Zielińska, Placówka Kształcenia Artystycznego w Nowej Sarzynie, wyróżnienie pierwszego stopnia. Przechodzimy do kolejnej kategorii. Kategoria czwarta, czyli duety i zespoły. Duet Małgorzata Broda i Lena Paczek, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia we Wrocławiu, nagroda pierwszego stopnia. Duet Zosia i Zosia, Zofia Młodawska i Zofia Mas, Ogólnokształcąca Szkoła Muzyczna pierwszego i drugiego stopnia we Wrocławiu, nagroda pierwszego stopnia. Hortus Musicis, zespół y, Zespołu Szkół Muzycznych w Tarnowie, to jest oczywiście Zespół Szkół Muzycznych imienia Paderewskiego, nagroda drugiego stopnia. Trio Małgorzata Lazik, Zoja Syguda, Antoni Majkowski, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wejherowie, nagroda drugiego stopnia. Duet Karolina Polak i Maciej Ochwat, Jasielski Dom Kultury w Jaśle, wyróżnienie pierwszego stopnia. Kwartet fletowy Maria Król, Matylda Pułkowiec, Zofia Zając, Zofia Grolik, Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Wodzisławiu Śląskim i to jest wyróżnienie pierwszego stopnia. Moi drodzy uczestnicy, rodzice, nauczyciele, sympatycy naszego konkursu, to są wszystkie wyniki. Ja ze swojej strony jako, zarówno jako koordynator konkursu, ale także i przedstawiciel Fundacji Wspierania Edukacji Artystycznej chciałem Wam jeszcze raz serdecznie podziękować za udział. Wszystkim nagrodzonym i wyróżnionym serdecznie pogratulować. I jeszcze tylko taka króciutka informacja dotycząca przekazania dyplomów i nagród. Osoby, które zdobyły nagrodę pierwszego stopnia, otrzymają nagrody rzeczowe, które zostaną przesłane pocztą tradycyjną. Ponadto wszyscy uczestnicy i nagrodzeni, i wyróżnieni, a także ci, którym niestety się nie udało, otrzymają dyplomy, ale w wersji elektronicznej, które prześlemy pocztą e-mail. Prosimy tutaj o pewną cierpliwość, dlatego że po ustaleniu wyników jury musimy teraz po prostu te dyplomy w wersji elektronicznej przygotować. No to troszkę więcej czasu schodzi niż taki typowy druk. Potem jeszcze dochodzi kwestia przesyłki pocztą e-mail w taki sposób, aby do każdego dotarł odpowiedni, odpowiedni dyplom. Także tutaj jeszcze poprosimy o tydzień do dwóch tygodni czasu cierpliwości. Myślę, że w tym terminie na pewno sobie poradzimy. Z mojej strony to wszystko. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam samych dalszych sukcesów na drodze rozwoju artystycznego, tego muzycznego, abyście mogli kształtować tą kulturę muzyczną w najbliższym swoim środowisku. Dziękuję bardzo. Do widzenia.